Czy to ja jestem winny naszym kłótniom? Oto dramat w związku. Od tygodnia nie mogę przestać myśleć o sytuacji, która miała miejsce w moim domu. Mieszkam z narzeczoną, Martą, i od pewnego czasu zauważyłem, że zaniedbuję swoje obowiązki. Kiedy wraca z pracy, zajmuje się głównie oglądaniem seriali, podczas gdy ja gotuję i sprzątamy. Wczoraj, po kolejnej długiej nocy w pracy, postanowiłem poruszyć ten temat. Marta, czemu nigdy nie pomagasz w domu? Zapytałem, usiłując być spokojny. Nawet nie wiesz, jak ciężko jest w pracy, odpowiedziała, nie odwracając wzroku od ekranu telewizora. Nie mogę znieść jeszcze sprzątania, gdy wracam. Czułem się sfrustrowany. Pracuję równie dużo, jak ona, a jednak czuję, że muszę brać na siebie większą część obowiązków. Wdałem się w kłótnię, mówiąc, nie można zawsze liczyć na jedno. Jesteśmy partnerami, powinniśmy się wspierać. Marta w końcu wyłączyła telewizor, a w jej oczach pojawił się gniew. Nie możesz tego tak postrzegać. To nie jest moje własny wybór. Po tej wymianie zdałem sobie sprawę, jak zła atmosfera stworzyliśmy w naszym domu. Wydaje mi się, że walczymy o swoje racje, a nie o to, by być wzajemnym wsparciem. Czy to ja jestem tym złym?